Drogie Panie, miło mi Panie przywitać. ósmego marca, wielki dzień, wielkie święto, Dzień Kobiet. Zapraszam na wieczór wyjątkowy, wieczór dla Was. Spotkanie z poezją dla kobiet i o kobietach. Poezją, która sprawi, że ten wieczór będzie magiczny, niezwykły i wyjątkowy. To dla Was, drogie Panie.
Zaczęło się to dawno, dawno, najdawniej jak pamięć sięga. Tam, skąd bierze początek rodzaju ludzkiego księga. Pod modrym niebem, w cudownym ogrodzie, pod słynnym drzewem, w przewiewnym chłodzie, pierwszą wiosną, w pierwszym maju. Zresztą każdy o tym wie. Kiedy Adam mieszkał w raju, bardzo często nudził się. Spać tam było we zwyczaju, więc spoczywał w błogim śnie. Dalszy ciąg każdy sam sobie dośpiewa. Po prostu Ewa.
I zaraz potem zerwała owoc z drzewa, co nęcił wonią i blaskiem świecił. Ach, przypadła doń pożądliwymi usty. Patrz, Genezis, rozdział trzeci, ustęp szósty. Widząc tedy niewiasta, iż dobre drzewo ku jedzeniu, a iż było wdzięczne ust wejrzeniu, a pożądliwe drzewo, dla nabycia umiejętności wzięła z owocu jego i jadła. I dała też mężowi swemu, który z nią był, i on też jadł. Od grzechu zaczął się jej świat. A że Pan Bóg ją stworzył, a szatan opętał, jest więc odtąd na wieki i grzeszna, i święta, zdradliwa i wierna, i dobra i zła, i rozkosz, i rozpacz, i uśmiech, i łza, i gołąb, i żmija, i piołun, i miód, i anioł, i demon, i upiór, i cud, i szczyt nad chmurami, i przepaść bez dna, początek i koniec. Kobieta. Aha.
Kocham cię za to, że cię kochać muszę. Kocham cię za to, że cię kochać mogę. Kocham cię za to, żeś ty mi jedyna. Piękną kobiecą objawiła duszę, że się przed tobą kolano ugina i myśl o tobie każdą niesie trwogę i niepokoi się tym i pamięta, żeś może dla niej za czysta, za święta.
Folgujmy paniom, nie sobie ma rada. Miłujmy wiernie, nie jest w nich przysada. Godności trzeba, nie za nic tu cnota. Miłości pragną, nie pragną tu złota. Miłują z serca, nie patrzają zdrady. Pilnują prawdy i nie kłamają rady. Wiarę uprzejmą, nie dar sobie ważą. W miarę nie nazbyt ciągnąć rzemień każą. Wiecznie wam służę, nie służę na chwilę. Bezpiecznie wierzcie, nierad ja omylę.
Gdy cię nie widzę, nie wzdycham, nie płaczę, nie tracę zmysłów, kiedy cię zobaczę. Jednakże, gdy cię długo nie oglądam, czegoś mi braknie, kogoś widzieć żądam. I tęskniąc sobie zadaję pytanie, czy to jest przyjaźń? Czy to jest kochanie? Gdy z oczu znikniesz, nie mogę ni razu w myśli twojego odnowić obrazu. Jednakże nieraz czuję, mimo chęci, że on jest zawsze blisko mej pamięci. I znowu sobie powtarzam pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie?
Cierpiałem nieraz, nie myślałem wcale, abym przed tobą szedł wylewać żale. Idąc bez celu, nie pilnując drogi, sam nie pojmuję, jak w twe znajdę progi. I wchodząc sobie powtarzam pytanie, co mnie tu zwiodło? Przyjaźń czy kochanie? Dla twego zdrowia życia bym nie skąpił, po twą spokojność do piekieł bym wstąpił, choć śmiałej żądzy nie ma w sercu mojem, bym był dla ciebie zdrowiem i pokojem. I znowu sobie zadaję pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie?
Kiedy położysz rękę na me dłonie, luba mię jakaś spokojność owionie. Zda się, że lekkim snem zakończę życie. Lecz mnie przebudza żywsze serca bicie, które mi głośno zadaje pytanie. Czy to jest przyjaźń, czyli to kochanie? Kiedym dla ciebie tę piosenkę składał, wieszczy duch mymi ustami nie władał. Pełen zdziwienia sam się nie postrzegłem, skąd wziąłem myśli, jak na rymy wbiegłem. I zapisałem na końcu pytanie, co mię natchnęło, przyjaźń czy kochanie?
Dzisiaj dzień piękny, uroczysty. Taki dzień raz się w roku zdarza. Gdy ósmego marca z gwarem wiosny wytryśnie z kartek kalendarza. Tak, to wspaniałe wielkie święto. Więc śpieszą chłopcy i panowie z bukietem życzeń w barwach kwiatów uśmiechnąć się do wszystkich kobiet.
Między nami nic nie było, żadnych zwierzeń, wyznań żadnych. Nic nas sobą nie łączyło, prócz wiosennych marzeń zdradnych, prócz tych woni, barw i blasków unoszących się w przestrzeni, prócz szumiących śpiewem lasków i tej świeżej łąk zieleni. Prócz tych kaskad i potoków zraszających każdy parów, prócz girlandy tęcz obłoków, prócz natury słodkich czarów, prócz tych wspólnych jasnych zdrojów, z których serce zachwyt piło, prócz pierwiosnków i powojów, między nami nic nie było.
Naprawdę jaka jesteś, nie wie nikt, bo tego nie wiesz nawet sama ty. W tańczących wokół lustrach ciemnych dni rozbłyska twój złoty śmiech, przerwany w pół czuły gest. W pamięci składam wciąż pasjans samych serc.
Naprawdę jaka jesteś, nie wie nikt. To prawda niepotrzebna wcale mi. Gdy nie po drodze będzie razem iść, uniosę twój zapach snu, rysunek ust, barwę słów, niedokończony, jasny portret twój.
Uniosę go, ocalę wszędzie, czy będziesz przy mnie, czy nie będziesz. Talizman mój zamyśleń nagłych twych i rzęs. Obdarowany tobą, miła, gdy powiesz do mnie kiedyś, wybacz, przez życie pójdę, spoglądając wciąż wstecz. Drogie panie, świat bez was byłby nie do zniesienia. Dlatego w dniu waszego święta życzę wam wszystkiego najlepszego. A przede wszystkim zdrowia, bo cóż innego można w tych trudnych czasach życzyć. Życzę wam, żebyście cieszyły się należnym szacunkiem nie tylko w ten dzień waszego święta, ale codziennie. Osobiście staram się o to dbać i namawiam wszystkich bielszczan do tego. Szczególne życzenia oczywiście dla bielszczanek. Wszystkiego dobrego.